Życie pozagrobowe w Gwiezdnych Wojnach to spora zagadka, no bo niby w filmach sagi pojawiają się duchy mocy, ale najczęściej nie mówią nic o tym, jak wygląda funkcjonowanie po tej mistycznej drugiej stronie. To, co jednak do tej pory było tajemnicą, teraz dzięki kanonicznej książce From a Certain Point of View jest w końcu odrobinę jaśniejsze. To właśnie w tej publikacji pojawiło się opowiadanie o Obi-Wanie Kenobim, w którym przedstawiono, co dzieje się z rycerzem Jedi po jego śmierci w czwartym epizodzie sagi. Dobra, bez owijania w bawełnę, przechodzimy do konkretów. Życie Obi-Wana, konkretnie w tej formie materialnej, takiej fizycznej, kończy się na pokładzie Gwiazdy Śmierci, kiedy zabija go Darth Vader. Od tego momentu w filmach widzimy go już tylko jako ducha mocy, który pojawia się co jakiś czas, by poprowadzić Luke'a drogą Jedi. Pytanie więc brzmi, co dzieje się z Kenobim, gdy nie objawia się młodemu Skywalkerowi jako duch? I tutaj z pomocą przychodzi nam wspomniana wcześniej książka, opisująca pierwsze doświadczenia Obi-Wana w życiu pozagrobowym. Okazuje się, że gdy Kenobi zostaje przecięty mieczem przez Vadera, budzi się w swojej chacie na Tatooine. Co jeszcze dziwniejsze, jest o wiele młodszy niż w chwili śmierci, więc wygląda tak, jak zapamiętaliśmy go z Zemsty Sithów. Obi-Wan szybko orientuje się, że to, co przeżywa, jest wspomnieniem. Bardzo realnym, ale tylko wspomnieniem. Znacznie ciekawiej robi się za to później. Kenobi przenosi się w czasie do różnych momentów swojego życia. Do okresu szkolenia Anakina, walki z nim na Gwieździe Śmierci, a w pewnym momencie do rozmowy z mistrzem Yodą w świątyni Jedi. Rycerz jest totalnie skołowany i nie do końca potrafi zapanować nad wszystkim, co dzieje się wokół niego. Na dodatek w jednej chwili przeszłość zaczyna mieszać się zarówno z teraźniejszością, jak i przyszłością. W tym właśnie momencie Obi-Wan widzi starego, zgorzkniałego Luke'a ukrywającego się na Ahto po tym, jak zdradził go Ben Solo. Te wszystkie doznania w jednym momencie, jak pewnie się domyślacie, są dla Kenobiego trudne do zniesienia. Podejrzewa on nawet, że to, co przeżywa, musi być jakimś rodzajem kary, bo nie tak chyba powinno wyglądać zjednanie się z mocą. Jednak kiedy zaczyna się uspokajać i koncentrować, udaje mu się opanować ten chaos wokół niego. Skupia się na teraźniejszości i dzięki temu udaje mu się skomunikować z Luke'iem i nakazać mu ucieczkę z Gwiazdy Śmierci.
Run, Luke, run.
Kenobi robi to dlatego, że wie ze stuprocentową pewnością, że jeśli nie skontaktuje się z młodym Skywalkerem, to ten rzuci się na Vadera i zginie od strzałów szturmowców. A wie to dlatego, że sam to widział. Okazuje się bowiem, że po śmierci pojęcie czasu przestaje mieć dla Jedi znaczenie. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość stają się jednością. I właśnie dlatego dla Kenobiego pierwsze doświadczenia życia pozagrobowego są aż tak przytłaczające. Oczywiście ostatecznie uczy się stopniowo nad tym panować.
To bardzo ciekawa koncepcja, bo pokazuje nam, że duchy mocy widziały różne wersje przyszłości i dzięki tej wiedzy mogły próbować doprowadzić do spełnienia się tych najbardziej optymistycznych scenariuszy. Dlatego pojawiały się w najważniejszych momentach, by doradzić lub pokierować tymi, którzy wciąż żyją. Oczywiście nie oznacza to, że były nieomylne. W końcu Obi-Wan nie wierzył w to, że Vader się nawróci pod wpływem Luke'a, tak samo jak Yoda twierdził w Ostatnim Jedi, że Ben Solo odszedł bezpowrotnie, a pozostał tylko Kylo Ren. Zatem prawdopodobnie nie wszystkie wersje przyszłości były duchom mocy znane. Podsumowując, po śmierci Jedi mogli doświadczać przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, a nawet wszystkich jednocześnie. To przypomina nieco rozwiązanie, jakie mogliśmy zobaczyć chociażby w filmie Arrival, w którym obca cywilizacja nie postrzegała czasu linearnie. Dla nich nie istniały pojęcia takie jak przeszłość, teraźniejszość czy przyszłość. Wiem, że to brzmi dość abstrakcyjnie, bo w grę wchodzi tutaj fizyka i ciężko to sobie wszystko wyobrazić, ale właśnie w tym rzecz. Taka koncepcja wielowymiarowej rzeczywistości, w której czas jest, powiedzmy, ujarzmiony, dla nas ludzi jest trudna do ogarnięcia, bo my na czas nie mamy przecież wpływu. Nie możemy go zatrzymać, nie możemy go cofnąć i nie możemy go też przyspieszyć. Zresztą w komiksowej adaptacji Ostatniego Jedi Luke umierając mówi, że wkracza w inny, znacznie większy świat. I prawdopodobnie to ma właśnie na myśli, że po śmierci Jedi nie są już ograniczeni przez czas i postrzegają rzeczywistość w zupełnie inny sposób niż za życia. Właśnie tego przykład mamy w opowiadaniu o Obi-Wanie Kenobim. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy kiedykolwiek przeszło wam przez myśl, że tak właśnie wygląda życie Jedi po śmierci? Jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach.
Do it!
Wściekłe Wąsy obecne są również na Instagramie i Facebooku, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały niepublikowane na kanale. Na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.